Siemanko, dzisiaj chcę wam pokazać plusy i minusy takiej gry LOOTBITS. Tu mam akurat zdjęcie sprzed 23 minut. Miałem 214 dolarów 0,1 tam centa. Tu kwotę w bitcoinie. Pokażę wam, jak ta gra wygląda. O tak. Przez cały dzień można uzbierać, no można i więcej w sumie, 350 dolarków tych diamentów. Gem dokładnie to się nazywa. Jaką ja tu mam kwotę? 214,58 centów. Serio? Czyli 57 centów tylko uzbierałem. No to zaraz policzymy, ile tutaj w ogóle mi brakuje do pełnej kwoty. Ale dobra. To w sumie teraz obliczę. To będzie ten... Inaczej. Kalkulator, gdzie to? O, dobra. I teraz tak. Teraz, kurde, jakby to obliczyć. 57 centów. Jaka tam jest pełna kwota do tego? Dobra, zrobię inaczej. 0,03100596, tak, dobra. 3. No kurde. 4, 7, 7 minus 0,03100596. Dobra, to sobie zapiszę gdzieś. 0001. Dobra. To jest kwota dzienna bitcoina. A żeby mieć tutaj 0,049 podzielić na 0,00014 201 Potrzeba 345 dni, żeby wypłacić tą kwotę, czyli prawie rok. No to już to jest wielka, kurczę, wada. Także jak widzicie, potrzeba roku, żeby wypłacić. Jednym słowem się to nie opłaca. Tutaj w ogóle co godzinę nabijają wam się te gemy. Jak klikam open, tutaj jest take bonus. Dostałem nowe 35 gemów. Tak się otwiera te skrzyneczki. Pyk. A zobaczymy, ile teraz wypadnie z ciekawości. Empty box. Tu potrafi być nawet i do 50 pustych boxów. A nagle wyskoczy wam kwota 0,0000019. Coś takiego. No, jakieś cukierki wypadają, piłki czasem. Czyli jednym słowem, wadą tej gry jest nabijanie bitcoinów przez rok czasu prawie. Do wypłaty. Jednym słowem, wypłata jest tu prawie nierealna. No i dobra, i wpadła mi kwotka. Żałosne. No, mam 215 dolarów 11 centów. Dobra. A teraz wam opowiem o plusach tej gry. Jest coś takiego jak invite. Na około 800 osób tylko 10% weszło do tej gry, 81 dokładnie kliknęło, 47 się tylko zarejestrowało, ale z potwierdzeniem maila 26, czyli z tego będzie prawie połowa i z tego też, nie? Pół, pół, pół. I to mamy fajne już statystyczki. Przy okazji można tutaj sobie polecać, klikając tutaj właśnie ten link. Już to nas uczy też polecanie, jeżeli ktoś lubi tam programy afilacyjne i tak dalej. Co tu możemy wyczytać jeszcze? Za wizytę dostajemy expa i 1 diamentu. Za rejestrację 2. Country bonus, jak ktoś nie jest przykładowo tu u nas z Polski, to 10 dostajemy. Potwierdzenie maila 25, jak wszystko wykona, dostajemy expa 30%. Tu jak widzicie ja mam maksymalny level 5, dlatego mam skrzyneczkę portalowy box, coś takiego. Portal box. Dalej, kolejna rzecz. Offers. Tu są oferty. A, tutaj nic nie można klikać. Gdzie nie wyjdziemy, to przerzuca nas na jakieś stronki, adblock tu mi blokuje. No, ogólnie to najwięcej tutaj zarabia sobie szef, bo te reklamy, które tu nam wyskakują, potrafią mu dawać nawet i do 9 zł. Trade. Call. Nie wiem, co to w ogóle daje. Spoko. Dżungla. W sumie zagram równo 10 razy do 246.
Pierwsze podejście. Drugie podejście. To było czwarte, piąte, szóste. No, za szóstym się udało. Ok. No dobra, bez sensu już dalej klikać. No jak widzicie, na 10 gierek jedną dojdziecie do końca. Czyli nie opłaca się tak jak w innych grach. Dalej kolejny jest LOTTO. Buy ticket. Ciekawe, ile czasu zostało. Aha, tutaj muszą się uzupełnić ludzie. To jest jak prawdziwy lotek. Tutaj akurat powiem wam, że o, co jest w ogóle fajne. 35 osób razy 2 diamenty to jest 70, a do wygrania jest 50, czyli 20 przecina LOOTBITS. I tak właśnie to jest nawet w naszym lotku, tym kurde totolotku. Tak samo. Zobaczymy, kto tu w ogóle wygra. Driving winner. Tutaj też szansa na tą wygraną to jest... No, dobra, nikt nie wygrał. Mogę sobie kliknąć dla byki jeszcze jedną. Kolejna ruletka. Tutaj też. O, jak widzicie, trzy czerwone ostatnio wygrały, to zagłosuję też na czerwone. Minuta 43. Dobra, nie będę tego czekał, za chwilę jeszcze tu wrócę. Co tutaj jeszcze jest? Daily. Jest jakieś pytanie, wszyscy zawsze pierwsze wybierają. I ma największą trafność. Co by tu nie było za pytanie, nawet czy, nie wiem, czy lubisz, kurde, jeść kraby? I tu byłoby tak, tu nie, to i tak wszyscy klikają tak. <laughs> Coś takiego, nie? Taki absurd. Badges, bagaż. Tutaj niektórzy nie mają akurat wszystkiego wypełnionego, ja mam. 36. No to jest taka ściema, nie? Jakiś tutaj się zbiera itemki. Także jak widzicie, plusami tego Lootbitsa jest to, że nas uczy takich rzeczy, że właśnie w lotka najwięcej wygrywa no ten, kto to wymyślił, a nie ten, co gra. W ruletce jak tam? No jeszcze 40 sekund. Dżungla też nas uczy fajnych statystyk. Invite to samo.
No i ogólnie założenie prawdopodobnie LOOTBITS jest takie, żeby wam wyskakiwały reklamy, wy to klikacie, no i gościu zgarnia kasiorkę za to. A my się łudzimy, że nam coś wypłaci. Nawet jeżeli to wypłaca, to i tak się nie opłaca całkowicie tego klikać. Załóżmy, że to jest 400 dolarów, to jest 1600 zł. 1600 zł przez rok. No jakby ktoś żył, nie wiem, w Afryce, to spoko. Ale w Polsce, w Europie nie opłaca się totalnie tego klikać. O, nie trafiłem. Czarni wygrali. Dobra. Jeszcze macie, kurde, reklamy spamujące. O, doklikam do końca sobie jeszcze dzisiaj te 300 diamencików tak dla beczki i wyłączam to całkowicie. Już nie wchodzę na tą stronkę. Także bierzcie, wyciągajcie wnioski z takich nawet gierek, nie? Przydają się w życiu. Pozdrowionka i na razie.